Dzień dobry. 64. dzień mojego dotykania siebie w tych krokach ku mnie samej. Idę dzisiaj w słońcu, w pełnym słońcu, ale schowana pomiędzy drzewami. Schowana, bo ono grzeje. Ono nie zmienia swojego natężenia ciepłości i grzeje. A ja chowam się. Skoro doświadczam tego, że nie wstaję rano o poranku, żeby doświadczać tego chłodu, więc doświadczam tej upalności. Z jakiegoś powodu się tak dzieje i chylę na to głowę i przyjmuję, że każda pora na to, żeby wyjść i żeby doświadczać, jest potrzebna, jest nam potrzebna. I 64, tak wczoraj się zastanawiałam, który to, trzeci czy czwarty, trzeci czy czwarty. I tak dzisiaj rano przyszło do mnie, że, a nawet już wczoraj wieczorem, jak wyjeżdżałam od Mirki, i tak dzisiaj sobie też pomyślałam o tym samym, że to spotkanie z Beatką w piątek i te 3 godziny z nią w doświadczaniu tych kroków ku mnie samej i potem wieczorem z Mirką i spacer z Mirką i powiem Wam, że dzień mi się rozłożył na dwa. <laughs> I stąd też moje takie zwątpienie co do dnia, który to jest. No ale dzisiaj 64, bo policzyłam sobie, że od 17 czerwca do dzisiaj jest 64. 64 z 365. Idę dzisiaj, kochani, po południu, z tego względu, że mam tak wypielęgnowane stopy i chciałam, żeby chociaż trochę były takie piękne, bialutkie, czyściutkie, bez niczego. Muszę powiedzieć, że czuję się rewelacyjnie, nic nie boli. No i idę w moich nowych, czystych, moimi nowymi, czystymi stópkami wypielęgnowanymi. Dziękuję bardzo za ten czas Mirki, za ten czas Mirki, który też pozwolił mi poczuć się wyjątkowo, relaksacyjnie. No i mam piękne stopy. Jeżeli dostajesz coś, dajesz komuś coś z serca, to wcale nie musi być to bolesne działanie i po prostu poczuj, jak dajesz z zmysłu, jak dajesz z miłości. Ja jestem wdzięczna za tą godzinę na wyjątkowym fotelu, gdzie moje nogi doświadczały przecudownych doznań i ja razem z tymi moimi stopami. Uwielbiam dotyk, uwielbiam te dreszcze, które po moim ciele buzują z góry na dół. Takiego właśnie wczoraj doznałam, takiego fajnego bycia, fajnego bycia. W ogóle ten Ten weekend był dla mnie wyjątkowy. Prawda jest taka, że człowiek potrzebuje odskoczni od tego, co ma. Potrzebuje zamknąć na chwilę coś, żeby w innym miejscu mogło się coś po prostu obudzić. I ja takiego dolśnienia też. Dolśniło mnie. I olśniło, i dolśniło mnie. Skoro pojawiło się dolśniło, to z jakiegoś powodu mnie chyba dolśniło też. Mam tutaj kartkę przed sobą i napisane pytanie, z którym dzisiaj idę od rana. Takim sobie grubym, grubym drukiem, nie drukiem, tylko pismem. Napisałam, bo mówię, zapomnę, a chcę je wam przeczytać. I dzisiaj rano wstałam, otworzyłam oczy i pierwsze co, to nie były octy, to nie było picie wody, tylko było pytanie, które przyszło mi do głowy. Pytanie, czy umiem wykorzystać możliwości, jakie daje mi droga? Czy emocja niższego rzędu, czy emocje niższego rzędu nie pozwalają mi z tych darów korzystać? I tak sobie pomyślałam, co to za pytanie? Jakie emocje? I pojawiło się od razu. Pojawiła się złość, pojawił się gniew, pojawiło się rozdrażnienie, oburzenie, pojawiło się rozgoryczenie. To znaczy nie pojawiło się jako w emocji, tylko pojawiło się w głowie, w myśli jako nazwa tego uczucia, które nie pozwala mi czerpać z drogi. Nie pozwala mi czerpać z drogi. Jakby to było i kim mogę dzisiaj się stać, by odbierać całą sobą tę wspaniałą energię, którą daje mi droga. Jak wykorzystać mogę moje możliwości, żebym mogła poczuć w sobie wdzięczność za uwolnienie. Idę tak dzisiaj od rana z tym. Idę z tym. I wiecie co? Zapytałam dzisiaj mojego męża, czym jest odwaga. A on mi odpowiada, odwaga to przeciwieństwo strachu, przeciwieństwo lęku. I ja mówię, wiesz, ja chciałabym dzisiaj w tej mojej odwadze, ryczałam jak kozioł, chciałam w tej mojej odwadze podziękować Tobie za wsparcie, którego ja tak nigdy mocno nie chciałam dostrzec i robiłam sobie z tego powodu totalną krzywdę i waliłam się tą cegłą w łeb. No tak właśnie, kochani, ale w drodze przychodzą rozwiązania. W drodze przychodzą rozwiązania i człowiek dostrzega te rzeczy, których tak naprawdę nie chce dostrzec, a ktoś przybiera rolę tego naprawdę cholernego oprawcy, żebym ja mogła w końcu przejrzeć na oczy, żebyś ty mógł czy mogła przejrzeć na oczy, żebyś mógł zobaczyć, co niesie tobie droga i jaka emocja tobie dzisiaj nie pozwala zaakceptować w sobie tego.
Też dzisiaj przyszło kolejne rozmyślanie, kolejne. Ja uwielbiam rozmyślać, dlatego potrzebuję tej przestrzeni na to, żeby iść, na to, żeby dotykać, na to, żeby znajdować w drodze odpowiedzi. Uwielbiam szukać znaków, uwielbiam je rozkładać na czynniki pierwsze. Uwielbiam rozmowy z Mirką, bo jej ziarenko zawsze gdzieś znajdzie we mnie grunt, który pozwoli temu ziarno wykiełkować. I moje rozmyślania i dotykania siebie przede wszystkim, kochani, siebie przede wszystkim. Pozwala mi to wychodzić z tym dalej, mówić o tym. Moja chęć poznawania, moja chęć gromadzenia, moja chęć nauki, ona nigdy nie mija. Ja zawsze jestem w takim cyklu brania, uczenia się dla siebie, odkrywania i to dalej. I dalej z tym moim odkrywaniem i dotykaniem idę. Idę poprzez moje książki. Przekazuję Wam tysiące informacji poprzez te słowa, które zawierają się w moich książkach. W tych moich maszerowaniach kwartalnych, które były. W tych teraz, w tych 60, dzisiaj ten 64 dzień idę i mówię. Mówię o sobie, mówię. Ludzie, którzy idą ze mną, mówią o sobie. Ale nie ma tego oderwania. Dlaczego pojawia się właśnie komary? Pojawia się właśnie Mirka. Dlaczego pojawia się Jola wczoraj na drodze? Dlaczego pojawia się to bycie w innym miejscu? Zupełnie inne doświadczenie z Beatką. Te 3 godziny z Beatką. I zupełnie inne doświadczenie z Mirką. I zupełnie inne odkrywanie i dotykanie mnie samej. I w momencie, kiedy wyszła ta emocja, która wstrząsnęła mną ogromnie, czyli ten brak wsparcia i rozgoryczenie. Bo to była moja emocja, z którą pracowałam, która wyszła. I zaakceptowałam to w sobie. Zaakceptowałam, że ja też jestem taka, że nie daję czasami wsparcia. Że to wsparcie jest, a ja uparcie go nie dostrzegam. I dzisiaj rano właśnie, zanim wyartykułowałam to, przepraszam i dziękuję, zadałam pytanie na głos, czym jest odwaga? <laughs> Czym jest odwaga? I myślicie, że człowiek, kiedy odkrywa coś, czy łatwo jest tak pójść, stanąć przed drugą osobą i powiedzieć: dziękuję ci za to wszystko, co mi dałeś czy dałaś, ale dziękuję też za to, że za to, że człowiek idzie na drodze, wytrzymuje, ale odnajduje i chce się tym, ja chcę się tym podzielić, bo być może właśnie takie doświadczenie Takie doświadczenie da tobie no może jakiegoś kopa, albo znajdziesz tam jakiś taki mały haczyk, który zahaczy ciebie i pójdziesz. Pójdziesz za swoim doświadczeniem, swoją ścieżką. Pamiętaj, że każdy z nas jest potrzebny drugiemu człowiekowi do tego, żeby móc coś odszukać, coś znaleźć, ukierunkować się, ukierunkować. I to właśnie czym ja dzisiaj mogę się stać, jaką energią, jaką przestrzenią, co mogę w sobie dzisiaj otworzyć, żeby przepracowanie niektórych wzorców było lekkie, łatwe i przyjemne. Odkrywam i co dalej? Działam. Bo jeżeli nie będę działała, tak jest z każdą rzeczą, jak nie będę działała, to nic się nie będzie działo. <laughs> Bez działania nic się nie dzieje. Jest po prostu tylko informacja o tym, że ja wiem. Co z tego, że poczułam w sobie, czułam tą emocję, to rozgoryczenie. Takie ładne stópki, a ja jestem w takim błocie. Patrzcie, kochani, takie błotko. Ale to nic, idzie mi się dzisiaj fajnie, miękko, fajnie i miękko. Czym jest odwaga? Ja nie wiem, ale też ostatnio bardzo często wracam do... Kurczę, komary. Też bardzo często wracam do mojego wstępu w pierwszej książce, Taniec ze świadomością, gdzie mówię o tym, że całe życie od małego fascynowali mnie superbohaterzy. Ale też przyszło dzisiaj do mnie, że każdy superbohater miał zakrytą twarz. Każdy superbohater miał pelerynę, którą się osłaniał. Czy to Zorro, czy to Superman, czy to Batman. Każdy zakładał maskę i miał inną tożsamość. Każdy był kimś innym. A może warto ściągnąć już tą czarną maskę? Zdjąć te okulary tego biednego Clarka Kenta. Zdjąć te skrzydła Batmana i po prostu być sobą i wykorzystywać te moce. Bo skoro jestem, żyję, mam swoją moc, to dlaczego mam się kryć pod jakąkolwiek maską? A może to właśnie te odkrycia dzięki pracy w ten weekend, dzięki Beatce, dzięki Mirce, dzięki mojej umiejętności analitycznego zebrania, rozkminienia i znalezienia, dzięki pracy z emocją, Wyszło dużo fajnych rzeczy, fajnych, które dzisiaj pozwoliły mi od rana, kochani, tak naprawdę od rana coś gryzie w plecy, jakiś komar. Od rana byłam w tym, co się wydarzyło, bardzo mocno. Szukałam, na ile poszło uwolnienie. Kochani, zmieniło się dużo rzeczy od piątku do dzisiejszego dnia, do dzisiejszego popołudnia. Bo żeby zauważyć jakąkolwiek zmianę w przestrzeni, to najpierw musi ta zmiana nastąpić w nas. I to następuje niby tak lekko, niby tak subtelnie, ale jeżeli jesteś otwarty na ten cud, który się wydarza po twojej zmianie, to uwierz mi, że oczy będą się śmiały, ręce będą się śmiały, nogi będą się śmiały, wszystko będzie się śmiało, będzie zadowolone, więc jak mogę wykorzystać tę energię, którą daje mi to spotkanie na drodze, to spotkanie na drodze. Człowiek docenia coraz bardziej, ile wysiłku musi włożyć tak naprawdę nieświadomie druga osoba, żebym ja mogła otworzyć oczy, żebym ja mogła iść, żebym ja mogła zdobyć kolejną naukę, z którą mogę się z wami podzielić, żebym mogła ją wyrzucić w świat, żeby ona służyła tobie, żeby dała tobie też może jakieś uwolnienie, bo ja nie wiem jakie, ale może jakieś inne spojrzenie na drogę, może inne spojrzenie na ludzi, z którymi się otaczasz, na pracę, na dom, na dzieci, na partnera. I tak idę dzisiaj <laughs> moją ścieżką. Idę i jestem szczęśliwa, że kolejny kawałek miłości we mnie się odkrył. Kolejny kawałek miłości. Zatrzymałam się, zobaczyłam i zmieniłam. Zmieniłam poprzez działanie. Uwielbiam, po prostu uwielbiam to szukanie. Odkrywanie tego, co daje mi radość i przede wszystkim wolność. I w momencie, kiedy ja wyrażam swoją wdzięczność za to, że ktoś jest i podarował mi ten najcenniejszy czas, czyli tego wkurwa dla mnie, po prostu. Szarpiąc też swoje nerwy. A tak, wiem, że to zawsze, zawsze jest dla naszego najwyższego dobra. Obojętnie, z której strony byś nie spojrzał, czy spojrzała, zawsze droga przynosi piękne rozwiązanie. Piękne, ale potrzebujemy kogoś, kto nas ukierunkuje, potrzebujemy kogoś, kto nam da wsparcie, potrzebujemy kogoś, kto podpowie, gdzie szukać. A wtedy już płynie, po prostu płynie.
Po prostu płynie. I ta pokora, i ta wdzięczność, i ta umiejętność powiedzenia dziękuję, powiedzenia przepraszam, powiedzenia myliłam się, a może ta pomyłka to była tylko tym, że uparcie trzymam się, czy trzymałam, czy ty się trzymasz wzorca, przekonania, uwarunkowania, czegokolwiek. Czegokolwiek, jeżeli trzymasz się i nie jesteś w stanie zrobić nic, nic, żeby to zmienić, to nie oczekuj, że będzie jakakolwiek zmiana. I tak z tą myślą, co mogę zrobić inaczej, po prostu wstałam, chociaż łzy leciały jak grochy. Nie chciałam płakać, nie chciałam. Chciałam być odważna i nie pokazywać tej mojej miękkości, no ale łzy leciały. Dlaczego płaczesz? Ja nie płaczę, bo płaczę, tylko płaczę, bo płaczę. Taka była moja odpowiedź. Ja nie płaczę ze smutku, ja płaczę z tej radości, że kolejny krok, że kolejna bariera, że kolejna odwaga, że kolejne małe coś, że znowu jestem gotowa na kolejne małe coś, na kolejną zmianę w moim życiu, w moim. A jak w moim, kochani, to i w waszym. Dlatego, że idąc ja moją ścieżką i odszukując moją zmianę, moją inną drogę, też ukierunkowuję się na inne działanie dla was. Dla was. I tak wygląda moja ścieżka. I powiem wam, 64. dzień. Wow! <laughs> Wow! 6 i 4, 1. 1. Znowu coś nowego. Znowu odkrycie na mojej drodze, te wczorajsze, które coś zakończyło. Które pokazało mi, że tak naprawdę nie potrzebuję od nikogo peleryny, okularów, czarnej maski, skrzydeł, bo skoro zaakceptuję to, że jestem, że mogę, że mam. Dziękuję wszystkim tym, którzy grali tę rolę w moim życiu, których podziwiałam, za którymi tęskniłam. Tak. Dziękuję wszystkim za to, że mieli tyle cierpliwości w drodze ze mną, obok mnie też, ale też, że mogłam to dostrzec, Dziękuję wszystkim dobrym duszom, które przyczyniły się do tego, że moje odkrycia, nie mówię, że dzisiaj, ale mówię dzisiaj, bo to chodzi o całokształt. Ale dzisiaj też nabrały takiego bardzo wyraźnego, bardzo wyraźnej formy, bardzo wyraźnej formy. Ile ja mogę na drodze tłumaczyć komuś, czym jest przebudzenie? Ile ja mogę tłumaczyć na drodze komuś, czym jest świadomość? Ile ja mogę tłumaczyć komuś na drodze, czym jest działanie?
Czym jest bycie, czym jest tu i teraz, czym jest empatia, czym jest połączenie ze wszystkim, czym jest odwaga, stawianie granic. Skoro ty ani jeden raz, może nie ty, ale może ktoś obok ciebie, albo może ktoś inny, nie dokonuje żadnych zwrotów akcji w swoim życiu, nie dokonuje żadnej zmiany, żadnego niczego, żadnego niczego. To wiecie, w końcu człowiek na tej ścieżce się wypala i szuka czegoś więcej. Chce pójść dalej, chce być dla tych, którzy wierzą w cuda na swojej drodze, którzy wiedzą, że może, że mogę dać coś, że każdy może dać coś, co ukierunkuje mnie na siebie, a potem na was. Albo ciebie na mnie, albo na kogoś innego. I tak dzisiaj idę taka, wiecie, pełna euforii, pełna zrozumienia siebie, pełna zrozumienia tego bólu, który niosłam przez lata. Bo to wsparcie, brak wsparcia, to nie tylko ta emocja się uwolniła. Uwolniło się rozgoryczenie, uwolniła się niespełniona miłość. Niosłam energię za kogoś. Niosłam energię za kogoś i doświadczałam tego bólu przez lata. Przez lata. Zawsze mi się wydawało, że ktoś mnie nie chce. Zawsze mi się wydawało, że ja już jestem taka wredna baba, że zawsze, zawsze to było niespełnienie. Zawsze ktoś porzucał, odchodził, pokazywał mi kochaj i tak się nie spełni. I to jest właśnie to, że jak człowiek idzie drogą i odkrywa pewne rzeczy, pewne zależności. To, że jestem i niosę czyjś ból i ja go doświadczam na sobie samej. Po co mi to dalej robić? I właśnie, czy umiem wykorzystać możliwości, jakie daje mi droga? I czy te emocje niskiego rzędu, niższego rzędu przysłaniają mi drogę? Czy umiem wykorzystać każde spotkanie, każdego człowieka, każdą najmniejszą wskazówkę, która zmieni moje patrzenie na moje życie, bo to o to chodzi, o to chodzi, żebym ja zmieniła patrzenie na swoje życie, na swoje. Ja od zawsze wierzyłam, od zawsze wierzyłam, że wszystko jest możliwe, że potrzeba tylko czasu. Potrzeba czasu, żeby te cuda się materializowały, żeby te cuda dotykały mnie.
Opowiadałam też Mirce, że zawsze tak było w moim życiu, zawsze tak było, że jak czegoś potrzebowałam, że jak czegoś pragnęłam, że jak coś się działo, że zawsze to było na mojej drodze, zawsze się pojawiało, zawsze, zawsze była pomoc. I teraz tak patrzę, jak bardzo ten wzorzec, brak wsparcia determinował moje życie. Ale z perspektywy czasu teraz, patrzenia i dostrzeżenia na drodze, widzę, że to wsparcie było, a ja byłam taka niewdzięczna sama dla siebie i dla tych wszystkich ludzi, którzy mi to pokazywali. Zawsze było wsparcie. Zawsze. A ja żyłam w ciągłym przekonaniu, że tego wsparcia mi brak. I zobaczcie, jakie życie jest przewrotne. Dopóki nie staniesz, nie zatrzymasz się, nie zobaczysz, to nie wiesz, nie wiesz, co jest. Ja nie chcę już dzisiaj, kochani, iść i narzekać. Ja dzisiaj idę z uśmiechem, bo odkryłam piękny kawałek miłości w sobie, piękny. I dzisiaj moje 100% jest takie, właśnie takie. Na tyle, na ile mogę dać sobie tę miłość, to dzisiaj jest moje 100%. Moje 100% zrozumienia i nie odtrącam nikogo. Nie mówię nikomu, że spełnił swoją rolę, ile ma spieprzać z mojego życia. To nie tak. To nie tak. Bo być może niesiesz dla mnie jeszcze zupełnie inny kawałek miłości. Zupełnie inny. I nigdy nie wiesz, kiedy ta droga się skrzyżuje, kiedy będziemy coś potrzebować, kiedy będziemy chcieli odkrywać. I to jest właśnie takie zrozumienie tego, że ty beze mnie, ja bez ciebie. Trudno jest funkcjonować, bo właśnie być może jedno słowo, jedno zdanie będzie dzisiaj tym, które uwolni ciebie. Jest ławeczka, więc ściągam ten plecak, bo dzisiaj trochę więcej rzeczy zapakowanych, choć Mirka mówiła uwalniaj, uwalniaj, uwalniam, ale jak idę daleko, to mam trochę tych rzeczy ze sobą. Ale dzisiaj mi się tak miękko idzie na tych moich nowych stopach. Być może jakieś odkrycie, nie jakieś, tylko to, którego dokonałam, spowodowało też tę lekkość, tę lekkość. I właśnie o to chodzi, żeby życie stało się lekkie, piękne, lekkie i zrozumiałe dla nas. Dlaczego? Żeby to stało się, ta lekkość, żeby stała się powietrzem, powietrzem. I tak dzisiaj właśnie z mojej drogi 64 dnia doświadczania życzę Wam pięknego zrozumienia siebie, wiary, cudów, odkrywania, no i tego, co chcecie. Co przyjdzie jutro? Tego nie wiem. Tego nie wiem, co się pokaże jutro. Ale dzisiaj to Dzisiaj to odszukanie. Odszukanie tego, z czym pracowałam przez tydzień. Było to dla mnie ta decyzja, żeby odsunąć się, wyjechać na moment, żeby pobyć gdzieś daleko, daleko w swojej transformacji, bo ja też, kochani, potrzebuję mojej transformacji dla mnie samej w miejscu, które daje mi najwięcej energii. Czyli takie spotkania jeden na jeden, taka przestrzeń, las, takie spotkania 2, 3, 2, 3 osoby i ja. I to pozwala mi bardzo głęboko odszukiwać to, czego szukam, na co jestem już gotowa, bo to, co przyszło, no, kazało mi czekać, trochę mi kazało czekać na to, abym była gotowa, żeby to odkryć. Ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Lepiej późno niż wcale. Dzięki raz jeszcze tym wszystkim, którzy wytrwali tyle lat, żeby mi pokazywać to, co ja odkryłam wczoraj. Jestem przeogromnie wdzięczna całemu światu za to, że układał te klocki tak długo, dopóki ja nie zrozumiem, dopóki nie zrozumiałam pewnych rzeczy. I zobaczymy, ile jeszcze takiego zrozumienia dostanę przez te kolejne dni. Co się otworzy dalej, jaka przestrzeń, dokąd pójdę. Idę i doświadczam. I niech tak będzie. I wy też doświadczajcie, bo bez tego ani rusz. I działajcie, bo po każdym doświadczeniu, po każdym odkryciu potrzebne jest działanie, żeby wprowadzić w ruch każdą najmniejszą nawet zmianę. Buziaki i do zobaczenia jutro.